Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku popatrzymy sobie na kolejne wydarzenia z okazji pięciolecia Rise of Kingdoms. Cześć, z tej strony Snow i tak jak powiedziałem, dzisiaj zobaczymy sobie te wydarzenia, które do tej pory były zablokowane, a teraz mamy je już odblokowane, więc już zasadniczo wszystko tutaj możemy kliknąć, no poza rzeczami, które już się skończyły, tak już Liu odblokowany i tak dalej, ale pozostałe rzeczy sobie zobaczymy. Pierwszą rzeczą, za którą możemy się tutaj zabrać, to jest cyrk. Natomiast cyrk na razie widzimy tylko podgląd i widzimy, co tutaj się będzie działo. Pierwsza rzecz, którą polecam każdemu, to tutaj pozaczepiać trochę tą papugę. Jak ją pozaczepiacie wystarczającą ilość razy, to ona zacznie wam tam rzucać trochę klejnotów. Nie jest to jakaś duża ilość, ale zawsze coś. No i mamy tutaj ten pokaz upominków, jak tego nie nazwiemy. Wydarzenie, które może być ciekawe, chociaż jest takie ciężkie do określenia. Tak czy inaczej, będzie to wydarzenie tylko dla graczy pay to win, także jeżeli nie wydajecie w ogóle, no to Lilith ma dla Was taką informację, że sorry, ale w te wydarzenie nie będziecie grać, ponieważ tutaj, żeby się zapisać, trzeba będzie kupić sobie bilet. Mamy tutaj, że 27 jutro będzie sprzedaż biletów, można sobie bilet na to wydarzenie kupić. No i co będziemy mieli do wygrania? Naprawdę niektóre nagrody są bardzo ciekawe, ale to Wam pokażę za chwilę. Chodzi o to, że na początek jak się zapiszemy, to mamy szansę na takie nagrody, które tutaj widzimy i za każdym razem będzie jakby taki 5 etap losowań i będziecie mieli albo szczęście, albo pecha. Jeżeli będziecie mieli szczęście, to będziecie wchodzić do tych upominków wyższych, czyli tak jakbyście wchodzili na wyższy poziom. Natomiast jeżeli będziecie mieli pecha, to będziecie mieli, wydaje mi się, tutaj też jest kwestia jakiegoś losowania i dostaniecie jakieś z tych nagród, przepraszam, które są na tych poziomach, które widzimy. No i cóż, wydaje mi się, że to jest takie sobie, szczególnie jeżeli odpadniemy w tym pierwszym etapie, to te nagrody są nieszczególne. No może ten reset umiejętności, jeżeli ktoś rzeczywiście używa, to się może przydać. Jeżeli chcemy tam, wiecie, Joankę 5115 czy coś w tym stylu, to wtedy to się może przydać. 24 godziny przyspieszeń, jedna złota rzeźba. Wydaje mi się, że nie jest to nic nadzwyczajnego, natomiast z każdym poziomem oczywiście te nagrody są coraz ciekawsze. Mamy tutaj zmianę cywilizacji, to też jeżeli ktoś potrzebuje, to spoko. No i później dwie złote rzeźby. Na następnym etapie, tu jest ten już trzeci powiedzmy, jest bardzo ciekawa nagroda, bo mamy tutaj ten Gem Supply na 30 dni za darmo, tak? Czyli tak jakby nie musimy płacić, mamy też 3 dni przyspieszeń tutaj. No i dwa legendarne części ekwipunku, tak? Materiały, także to też spoko. Na tym już naprawdę wysokim mamy 7 dni przyspieszeń i 5 legendarnych rzeźb, ale najlepsze jest na końcu, ponieważ z tego co wiem, chyba trójka graczy Rise of Kingdoms dostanie cały ten Sztylet, tylko że ten sztylet to uwaga, to nie jest nawet jeśli chodzi o szkic, tak? Tylko tutaj jest cały sztylet już po prostu z materiałami. Dostaniecie go w całości, można od razu ubrać na dowódcę, także pod tym względem spoko. Można sobie później rozłożyć na materiały, będzie ich naprawdę mnóstwo, bo to po 20 legendarnych materiałów każdego rodzaju, w sumie 60. Ewentualnie możecie wygrać 10. I tutaj będzie rozlosowana właśnie, mamy napisane tak, że jest trójka, dlatego tylko trzech graczy. No i tak myślę, że dla tych, którzy zajdą tutaj daleko, to będzie jakoś tam ekscytujące. Natomiast znając moje szczęście, to pewnie dostanę te złote gwiazdki i na tym się moje szczęście skończy, ale spróbuję chyba w tym wziąć udział, chociaż po to, żeby wam pokazać, jak to wyglądało. Także, no tak jak mówię, wydaje mi się, że tylko ci, którzy zajdą tutaj gdzieś dalej, będą się jakkolwiek tym ekscytować, a dla większości to będzie odstawione. Ja tutaj normalnie bym nawet nie brał udziału, tak szczerze powiedziawszy, ale chyba tym razem wezmę, tak jak mówię, żeby wam pokazać. Także tak wygląda to wydarzenie. Kolejne jedwabny szlak to jest wydarzenie, które będziecie musieli zrobić sojusze, także tutaj wam za dużo nie pokażę, poza nagrodami, które są fajne, mamy tutaj te monety, mamy tu jakieś przyspieszenia, złote rzeźby. No myślę, że nie będzie problemu w większości sojuszy, żeby odebrać te maksymalne nagrody. Tu w ogóle będziemy mieli jakieś poziomy trudności, więc może jeszcze te nagrody będą lepsze. No i wtedy jeszcze lepiej, nie? Jeżeli tak, lepsze nagrody, no bo tutaj na tym pierwszym poziomie te nagrody nie są jakieś fantastyczne, także mam nadzieję, że jak już będzie ten ostatni poziom, to nagrody będą dużo lepsze. Warto w takim razie tym brać udział. Mamy tutaj trochę bardziej zaawansowany ten jedwabny szlak, dużo ładniejszy graficznie, natomiast czy on tak praktycznie będzie inny, czy będzie trudniejszy, to trudno mi powiedzieć. Nie wiem, czy uda mi się nagrać sojuszem, bo my zazwyczaj gramy w takich godzinach, kiedy ja pracuję i jest mi ciężko po prostu w tym uczestniczyć i nagrywać, ale spróbuję. Jeżeli będzie, to taki materiał na pewno się ukaże. Ok, kolejna rzecz, którą mamy, to ślady na pustyni, czyli mamy tutaj tego naszego wielbłąda, który będzie jeździł. I tutaj powiedziałbym, że jest to bardzo mocno wydarzenie dla graczy takich pay to win. Dla większości graczy takich low spenderów, free to play, znowu raczej to nie będzie coś, co będziemy inwestować. Mamy tutaj 8 kości, które się opłacają i będzie tutaj taka wersja, którą bym polecał no praktycznie każdemu, ale jeżeli byśmy chcieli dużo grać, to będzie bardzo ciężko, ponieważ, dlaczego o tym mówię? Widzicie, że będziemy mogli zdobyć te kostki kupując i to jak Wam pokażę, co kupując, ile kupując, to też nie jest jakieś nadzwyczajne, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj do kupienia za 24 zł dostaniemy dwie kostki, nie za bardzo się będziemy poruszać dwoma kostkami. I tutaj mamy za 24 jedną kostkę, więc takie mała inwestycja praktycznie nic nam nie daje. Możemy sobie te kostki kupić też za klejnoty i to nie będzie wielka różnica, ale na pewno te osoby, które wykupią tutaj maksymalnie te paczki, no to podejrzewam, że w tych kolejnych miejsca, gdzie się wykupuje, to tych kostek jest więcej. Nie wiem dokładnie ile, ale podejrzewam, że dużo i myślę, że dla tych, którzy je wykupują, to jest naprawdę mała ilość osób i tak czy inaczej to po prostu wykupią. Także no jest taka opcja, że będziemy sobie to wykupować. Oprócz tego możemy sobie to kupić za klejnoty. Czekajcie. O, tutaj nie, przepraszam. Znowu sobie źle kliknąłem, muszę wrócić do tematu. Gdzieś tutaj jest za klejnoty. Ok, no i tutaj widzimy, że mamy do kupienia 20 za 200 klejnotów. Tutaj w pewnym sensie się może opłacać kupić ich kilka, za co Wam za chwilę pokażę. Natomiast za 1000 jest ich 500 dostępnych. No jeżeli po prostu macie niesamowitą ilość klejnotów. Ja wiem, że ja mam dużo, ale ja zbieram cały czas na VIP-a, także nie mogę sobie pozwolić, żeby tutaj wydawać, a nawet gdybym mógł, to na pewno bym tutaj nie wydał. Ale pamiętajcie, że są tacy gracze w Rise of Kingdoms, którzy tych klejnotów mają setkami tysięcy, milionami i używają ich, żeby trenować jednostki, więc oni na pewno te 500 tutaj wykupią i będą grali do końca. Jeśli chodzi o tą mapę, to warto sobie zobaczyć, jakie nagrody nas czekają, czyli gdzie musimy dojść, żeby dostać jakieś nagrody. Widzimy, że będziemy tutaj dostawać te smoki jadeitowe, ale nie jest ich zbyt dużo, tak szczerze powiedziawszy, żeby naprawdę zebrać coś konkretnego, to musielibyśmy tutaj chodzić po tym bardzo długo. No i podejrzewam, że tak jak już mówiłem wcześniej, ci gracze pay to win zbiorą tego dosyć dużo, natomiast najciekawsza nagroda jest tutaj na miejscu 20. Tutaj będziemy mogli sobie wybrać jakiegokolwiek dowódcę mamy, którego już odblokowaliśmy i będziemy mogli sobie tutaj po prostu 10 rzeźb odebrać za darmo. Także tu jest naprawdę bardzo spoko, bo opłaca się, tak? Tutaj będzie się opłacało kupować te kostki, żeby dotrzeć do tego momentu, tym bardziej, że będzie tutaj też możliwe, żeby zobaczyć tego Liu. Ja to za chwilę też sprawdzę, czy można sobie tutaj wybrać jego rzeźby. Nawet jeżeli nie będę odbierał tych jego rzeźb, to myślę, że to jest fajny pomysł, no bo ogólnie 10 rzeźb, tak, które możemy sobie, no jak będę miał super szczęście w losowaniu, to będzie to za darmo, ale podejrzewam, że jakieś kostki tam będę musiał wykupić, żeby dotrzeć do tego momentu. Ja nigdzie dalej iść nie będę, bo zobaczcie, jak później zobaczymy sobie na te główne nagrody, to na 40. miejscu mamy jedną skrzynię z materiałami, nic nadzwyczajnego, i dopiero później lampa Aladyna tak naprawdę daje nam lepsze losowanie na później. To też możecie sobie zobaczyć. Ona sprawia, że na przykład będziemy losować same czwórki, albo że będziemy mieli większe losowanie, coś w tym stylu. I później na 75 znowu możemy sobie wybrać tego dowódcę i tak dalej, i tak dalej. Tych skrzynek tutaj widzicie jest bardzo dużo na drodze, także w sumie tych Złotych rzeźb dla tych graczy pay to win tutaj jest naprawdę całe mnóstwo. Zobaczcie, ile już ominąłem. Wow, to się kiedyś w ogóle kończy? Także myślę, że dla graczy pay to win to jest fantastyczne wydarzenie, ponieważ raz, że dostaniecie mnóstwo całe tych smoków, a dwa, ojej, to się chyba rzeczywiście nigdy nie kończy. Ja myślałem, że gdzieś tutaj, zobaczcie, idziemy dalej. Jest, koniec na 660. Oh my god. No to tego tutaj jest naprawdę całe góry, ale tych złotych rzeźb tutaj też do wybrania jest też całe mnóstwo. Nie będę za dużo pokazywał, bo zdaję sobie sprawę, że większość z Was tego nie zrobi. Nawet jak wykupi, no chyba że wykupicie te 500 za klejnoty, nie, wydaje mi się, że to mimo wszystko się nie będzie opłacało. Ok, mamy tu jeszcze informację, prawdopodobieństwo. Widzicie, że na tych kotkach mogę wylosować 1, 2, 3 lub 4. Mamy tutaj z tymi lampami informacje, co Wam dają, też nie będę tego za dużo czytał. Wydaje mi się mimo wszystko, mimo że te nagrody na tej mapie naprawdę robią olbrzymie wrażenie, to jak sobie zobaczycie i policzymy, że za każdą taką kostkę musimy wydać 1000 klejnotów, to wydaje mi się, że po prostu nie warto. Za daleko są te skrzynki od siebie. Musielibyśmy mieć jakieś olbrzymie chyba szczęście, chociaż tutaj zobaczcie, 75 i 100, no to jest dosyć, dosyć blisko. Także no jestem ciekawy, jakby to było wydając większą ilość klejnotów, ale ja tego nie będę robił. Jeżeli wy będziecie, to i chcielibyście nagrać o tym film i mi udostępnić, to będę bardzo wdzięczny, albo jeżeli znacie jakiegoś wieloryba, który to będzie robił, to naprawdę chętnie zobaczyłbym takie przejście, gdzie ktoś wykupuje tego więcej i może nawet jakąś taką statystykę, ile was to kosztowało i ile tak naprawdę na tym zarobiliście. Ok, czas na moje losowanie. O, jeden. Znając moje szczęście, to się będzie powtarzać częściej. Czekajcie, a czemu tylko... O, teraz 4, a nie mogę większą ilość tutaj zrobić sobie? Czekajcie, bo gdzieś powinna być taka opcja, że losuję większą ilością kostek, ale na razie nie widzę tej możliwości. No to dobra, no to jeździmy po kolei. O, jak na razie idzie mi całkiem nieźle. Zobaczcie, jeszcze mam 5 kostek, a chcę... O, znowu 4, kurczę. Może jednak powinienem w to zainwestować, skoro tak dobrze mi idzie. Mam jeszcze 3 kostki, no teraz trochę gorzej. I chcę dotrzeć właśnie tutaj, tak, do tego miejsca za 20, znowu 4. Wygląda to naprawdę całkiem spoko, bo może nawet za darmo uda mi się tam dotrzeć. Tak, na pewno wszystko na to wygląda. No i świetnie, ekstra. I zobaczcie, tutaj mogę sobie wybrać dowódcę, którego mam odblokowanego i mogę użyć Liu, tak jak już mówiłem wcześniej. Ja go nie będę używał, bo na razie nie planuję go maksować, a na takie wydarzenia założyłem sobie, że zawsze kiedy będę miał opcję, to będę używał właśnie Joan Prime, którą sobie tak robię powolutku, powolutku, żeby podstawić ją zamiast Williama Donewskiego. Jeżeli może mi się kiedyś uda właśnie takimi wydarzeniami ją wymaksować, także ja sobie tutaj wybiorę Joan Prime.
Ciach. No i widzicie, że dostałem tutaj te złote rzeźby. Spoko, powiem Wam, że nie musiałem tutaj nic inwestować. Cieszę się, że nie muszę wydawać klejnotów, także pod tym względem naprawdę jest to bardzo fajne, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że nie opłaca się mimo wszystko w to inwestować, bo może nie być tak łatwo, jak mi się tutaj udało. Chodzi mi o to, że ta różnica, tak, tutaj miejsce 20, 24 punkt, tak, miałem 8, no a musiałbym dotrzeć teraz do 75. To jest jednak dwa razy dalej, a muszę przyznać, że miałem tutaj olbrzymie szczęście. Natomiast już później, jak już dotrzemy do tego 75, to wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem spoko, tak? Bo później te skrzynie się pojawiają dosyć, dosyć często, tak? Co 20 to już później robi się naprawdę ciekawie, jeżeli ktoś ma tych klejnotów dużo i chce wydawać, no to później chyba jest też kwestia szczęścia. Dobra, zostawiamy pustynię i przechodzimy tutaj, otwiera nam się sklep, fantastyczna sprawa, ja na pewno pierwsze co to wykupię tutaj te rzeczy, które mnie interesują najbardziej, na pewno sobie kupię ten kamień ikoniczny. Tutaj jeszcze nie będę wydawał za dużo, bo jeszcze nie wiem, ile na koniec będę miał tych jedoitowych, jak to się nazywało? Chwileczkę. Smoków, tak. Dobra. Tak czy inaczej mogę sobie pójść tutaj, bo tutaj będę mógł, zobaczcie, mam 2700 i już sobie obliczyłem, że praktycznie wszystkie te rzeczy, na których mi zależy, mogę sobie spokojnie wykupić, tak, także tutaj spokojnie to będę robił. Nie wykupuję tylko tych rzeczy, które są mi, powiedziałbym, zbędne. Także tutaj, ok, te klucze też jeszcze sobie mogę spokojnie kupić. Talent resetów, dobra, niech będzie, żeby mi to nie zawadzało. Te pozostałe rzeczy też się zastanowię, może nawet tą figurkę tygrysa sobie wykupię na koniec, jeśli nic nie będę miał lepszego do roboty, ale prędzej sobie wykupię tutaj w całości to i to na pewno zrobię. I to jest w ogóle fajna rzecz, którą możecie zrobić na farmach. Jeżeli macie dużo tych monet na farmach, to naprawdę się opłaca, bo 100 tutaj tych paczek to jest naprawdę sporo surowców, także jak macie dużo farm, ja na pewno na wszystkich farmach będę wykupował właśnie tutaj tylko i wyłącznie te surowce. To jest coś, o czym ostatnio zapomniałem powiedzieć, a wydaje mi się, że jest to bardzo cenne, bo tutaj nie potrzebujemy tych smoków i możemy sobie to spokojnie wykupić, także ja już, widzicie, ciach tutaj na swoim głównym koncie wykupuję to całe, no i podejrzewam, że jeżeli będziecie chodzić po tej pustyni, to tutaj też będziecie mogli spokojnie sobie wykupić tą całość, także można też popatrzeć, że jakby w dwie strony wygrywamy, natomiast żadnych takich obliczeń nie znam, jeśli chodzi o te ślady pustyni i wydaje mi się, że byłoby z tym ciężko. Dobra, jeszcze Wam pokażę, co dostałem z tych uzbrojeń, no bo tutaj wykupiłem ich 10, także ciekawy jestem. Można 10 otworzyć naraz, no i zobaczymy, czy dostanę coś ciekawego, bo tutaj naprawdę 10 takich złotych, no to chyba jeszcze nigdy nie otwierałem naraz 10.
Także zobaczmy, co tutaj będzie jako taki bonus na koniec. Oczywiście używam cały czas klinu. No i zobaczmy. Tylko jedna inskrypcja. No to już jest, powiedziałbym, słabo. To już mnie w ogóle nie cieszy. Ciekawe, co tutaj będę miał. Oblężenie. 2% więcej obrony podczas ataku na miasta oraz twierdzę. No, okej, statystyk tutaj nie mam żadnych pod piechotę, ale powiedzmy, że to jest inskrypcja, to sobie to zablokuję. Ech, także okej, tutaj nic nie mam ciekawego, to wszystko pójdzie niestety, ale na szrot. Ach, same niestety nieciekawe rzeczy. No to właśnie tak bywa, tak? Niekiedy z 10 tych skrzyń nie wyjdzie wam nic fajnego. Ja kiedyś otwarłem 4 i wszystkie były fajne, ale tym razem miałem dużego pecha, bym powiedział. Tutaj nie mam nic ciekawego, także to wszystko jest zasadniczo do wyrzucenia. Szkoda, takie rzeczy się zdarzają. Już nie byłem jakoś strasznie napięty na to, także trudno, trudno. Okej, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie lajka, wrzućcie subskrypcję, jeżeli oglądaliście i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.